W imieniu uczniów naszej szkoły serdecznie witam wszystkich przybyłych na tę wyjątkową uroczystość gości. Gorąco witam pana starostę powiatu sztumskiego, dyrekcję szkoły oraz nauczycieli i pracowników administracyjnych szkoły. Teraz oddaję głos moim kolegom i koleżankom. Dzień Nauczyciela, czyli Dzień Edukacji Narodowej, to święto wszystkich pracowników oświaty. Obchodzimy je jesienią, a dokładnie 14 października na pamiątkę powołania przez króla Stanisława II Augusta Komisji Edukacji Narodowej.
Dzień dziś jak ogród zaczarowany i jest jak pełna owoców misa, kwiatów się ścielą barwne dywany i myśl serdeczna nad nim zawisła.
Przez ile dróg musi przejść każdy z nas, by móc człowiekiem się stać? Przez ile biały ptak, nim w końcu opadnie na piach. Przez ile lat będzie kanion ten trwał, nim w końcu rozkruszy go czas.
Odpowie ci wiatr wiejący przez świat. Odpowie ci, bracie, tylko wiatr. Odpowie ci wiatr wiejący przez świat. Odpowie ci, bracie, tylko wiatr.
Przez ile lat przetrwa ten górny szczyt, nim deszcz Na mur wzniesie dno. Przez ile ksiąg pisze się ludzki byt, nim wolność w nim pisze ktoś. Przez ile lat nie odważy się nikt zawołać, że czas zmienić świat.
Odpowie ci wiatr wiejący przez świat. Odpowie ci, bracie, tylko wiatr. Odpowie ci wiatr wiejący przez świat. Odpowie ci, bracie, tylko wiatr.
Kiedy przebije się źródło, napiją się wszyscy. Gdy znaleźć będzie trudno, ktoś nić pochwyci.
Nić może będzie z kropel, może ze śnień, może widzialna w mroku, może nie.
Szukający może schyli się z trudem, może stanie i krzyknie, ale gdy odnajdzie się źródło, napiją się wszyscy.
Nauczyciel to przyjaciel, który od najmłodszych lat prowadzi nas za rękę w dorosły świat. Mozolnie pokazuje nam, jak się uczyć. Niestraszne nam są tajemnice przyrody, zwierząt i ludzkiego ciała. Matematyczne labirynty są do rozwiązania, a chemiczne wzory czytelne. Dbają również o nasz język, wzbogacają go o prawidłową i poprawną, piękną polską polszczyznę. Nasi dorośli koledzy dopiero po latach doceniają trud włożony nauczycieli przed laty. Również i my powinniśmy już teraz docenić trud nauczycieli i korzystać z tego jak najlepiej, czego nas uczą.
Ile razem dróg
Przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczu, ile śniegów, wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań, ciężkich godzin w miastach wielu. I znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu. Ile w trudzie nieustannym, wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń, ile chlebów rozkrajanych, pocałunków, schodów książek, oczy twe jak piękne świece, a w sercu źródło promienia. Więc ja chciałbym twoje serce ocalić od zapomnienia. Ile płaszcz człowieka, krzykliwy z leśnego ptactwa, długi przez cały korytarz, przez podwórze, aż gdzie gwiazda Wenus, a tyś noc i górność chmur, blask wody i kamienia. Chciałbym oczu twoich chmurność ocalić od zapomnienia.
Nauczyciel był zawsze dla młodzieży wzorem, ale również przyjacielem i druhem. Przy okazji dzisiejszego święta wspomnimy i tych, którzy zapisali się złotymi zgłoskami na kartach historii. Szczególnie tych, którzy oddali własne życie, wykonując swój zawód. Takimi nauczycielami byli Janusz Korczak w czasie wojny i Ludwika Wawrzyńska w czasie pokoju. Dla nich najwyższą wartością był każdy wychowanek.
Gdyby wziąć wszystkie uśmiechy dziecięce, uśmiech kwiatów i uśmiech ptaków, uśmiech poety i uśmiech lekarza, powstałby wiersz o Januszu Korczaku. Wiersz o człowieku, co w czasach ciemności, na obłąkanym w nienawiści świecie, miał jasne serce i jasne myśli. Wiersz o człowieku, co ukochał dzieci. Ukochał dzieci, które świat dorosłych obdarzył chłodem, głodem i nienawiścią. Dzieci zaszczute jak parszywe psiaki, spuchnięte z głodu, z twarzą żółto-siną. Ponurzy starzy pięcioletni ludzie. Za takie dzieci Janusz Korczak zginął.
A ty dokąd? Tam już tylko dym i płomień. Tam już czworo cudzych dzieci. Idę po nie. Więc jak to tak odwyknąć nagle od siebie? Od porządku, dnia i nocy, od przyszłorocznych śniegów, od rumieńca jabłek, od żalu do miłości, której nigdy dosyć. Nieżegnająca, nieżegnana, na pomoc dzieciom biegnie sama. Patrzcie, wynosi je w ramionach, zapada w ogień po kolana, łunę w szalonych włosach ma.
A chciała kupić bilet, wyjechać na krótko, napisać list, okno otworzyć po burzy, wydeptać ścieżkę w lesie, nadziwić się mrówkom, zobaczyć, jak od wiatru jezioro się mruży. Minuta ciszy po umarłych czasem do późnej nocy trwa.
Za to, że jednak i że pomimo, za to, że z sercem, za to, że z nami, za dni zdobione szczęścia chwilami, za tę cierpliwość z duszą rozdartą i za tę wiarę, że jednak warto. Dziękujemy.
Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie, kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? La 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 la. La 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 la. Cierpiałem nieraz, nie myślałem wcale, abym przed tobą szedł wylewać żale. Idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie pojmuję, jak w te zajdę progi.
Wchodząc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? La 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 la. La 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 la. Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu myśli twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję mimo chęci, że on jest zawsze blisko mej pamięci. Znowu sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? La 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 la. La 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 la. Dla twego zdrowia życia bym nie skąpił, po twą spokojność do piekieł bym wstąpił. Choć śmiałej żądzy nie ma w sercu moim, byłbym dla ciebie zdrowiem i pokojem. I znowu sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie? La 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 la.
On daje ci przepis na życie jak dobry fachowiec i znawca. Pedagog, twój nauczyciel, przewodnik, opiekun i wychowawca. On nigdy nie szczędzi ci czasu, sprawdziany poprawia po nocy. On rankiem spieszy do klasy, by uczniom udzielić pomocy. On znosi dziecięce igraszki, czasami bezmyślne ekscesy. Uczniowskiego trapią porażki, radują go wszelkie sukcesy. On wiedzy bagażem pokaźnym napełnia kolejne roczniki, by uczeń pozostał kimś ważnym, budował przyszłości pomniki.
W żółtych płomieniach liści brzoza dopala się ślicznie. Grudzień ucieka za grudniem, Styczeń mi stuka za styczniem, wśród ptaków wielkie poruszenie. Ci odlatują, ci zostają, na łące stoją jak na scenie. Czy też przeżyją, czy dotrwają?
I ja żegnałam nieraz długo i powracałam już nie taka, choć na mej ręce lśniła srogo obrączka srebrna jak u ptaka. I ja żegnałam nieraz
Kogo za chmurą, za górą, za drogą.
I ja
Żegnałaś nieraz kogo i ty żegnałaś nieraz.
Gęsi już wszystkie po wyroku nie doczekają się kolędy. Ucięte głowy ze łzą wokół zwiędną jak kwiaty, które zwiędną.
Dziś jeszcze gęsi kroczą ku mnie w ostatnim sennym kontredansie, jak tłuste księżne, które dumnie witały przewrót, kiedy stał się.
I ja witałam nieraz długo, chociaż paliły wstydem skronie, i powierzałam Panu Bogu to, co w pamięci jeszcze płonie. I ja
Witałaś nieraz kogo za chmurą, za górą, za drogą. I ty witałaś nieraz kogo, i ty witałaś nieraz.
W życiu to takie proste. Przyszedł człowiek, rękę uścisnął, podziękował. Ale w poezji trudniej. Poezja to trudne słowa. Uścisk dłoni to jedna chwila, gest paru sekund. Ale poezja ma być jak drzewo, co się schyla nad nurtem naszego wieku. I ptaki mają być na tym drzewie, i promieni słonecznych wiele. Ja w tym wierszu wypowiadam całego siebie. Dla was i o was, nauczyciele. Fizycy i matematycy, poloniści i biologowie. Bo chwałę waszej pracy śpiewam w gorącym słowie. Bezmierny mój dług wdzięczności. Więc strof mi potrzeba, jak w słońcu grająca kapela, żeby po całym kraju rozsławił się, rozgłosił wysiłek nauczyciela. Jakże nie pisać wiersza? Jakże nie płonąć w podzięce za światło, co się rozszerza, za dar najpiękniejszy, za wiedzę. Nasz świat jest słonecznym światem. Nasz świat na wiedzy stoi. I dlatego dziś wieńczę oświatę. O, przyjaciele moi.
W imieniu wszystkich dzieci i młodzieży ukraińskiej składam wielkie podziękowanie polskim nauczycielom, którzy wyciągają do nas swe pomocne dłonie w najtrudniejszych chwilach naszego życia. Stań зі мною в білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль.
Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. У синіх моїх очах. Буду тінню ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть. І згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаля, журавлі летять у синю даль. І знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється ці хвилини час, і смуток той живе, неначе птах у синіх моїх очах. Nauczycielom, nauczycielom składamy dzięki. Nauczycielom, nauczycielom, nauczycielom składamy dzięki. Nauczycielom, nauczycielom, nauczycielom składamy dzięki. Nauczycielom.
Nauczycielom, nauczycielom składamy dzięki. Nauczycielom, nauczycielom, nauczycielom składamy dzięki. Nauczycielom składamy dzięki. Nauczycielom.